Posłuchajcie zagadek o mieszkańcach wiejskiego podwórka. Lubi głośno gdakać. Kiedy zniesie jajko, każdy wie, że jest stałą kurnika mieszkanką. Kto to taki? Oczywiście kura, super. Druga zagadka. Zakręcony ogonek, śmieszny ryjek ma, chrum chrum głośno woła. Kto jedzenie da? No i na pewno wszystkie dzieci odgadły poprawnie, że jest to świnka. Posłuchajcie kolejnej. Na przykład łaciate w oborze mieszkają, pasą się na łąkach, zdrowe mleko dają. Oczywiście, że to krowa. Nie pije, nie gdacze, tylko głośno kwacze. Po stawie pływa. Jak się nazywa? Oczywiście, że kaczuszka. Grzebień ma na głowie. Swoim głośnym pianiem wszystkich wczesnym rankiem budzi na śniadanie. Oczywiście, że to kogucik. Mruczy, miauczy, prycha, czasem pije mleko, czasem myszy szuka. No, oczywiście, że to kotek. Małe żółte kuleczki, dzieci kokoszeczki. Tak, to małe kurczaczki.